Cześć, dzień dobry, witam się z Wami bardzo serdecznie na kolejnym vlogu. Powiem Wam szczerze, że dzisiaj w ogóle miałam zamiar nie włączać kamery, chociaż w ogóle dzisiaj, czyli w czwartek, powinien pojawić się filmik, ale nie miałam w ogóle weny, żeby nagrywać, a tak jak już mówiłam nie raz, nie dwa, nagrywać, żeby nagrywać i wrzucić coś tak o, to dla mnie nie ma sensu. Wolę przepuścić dzień, dwa, nawet trzy, nieważne, ale dać Wam film, który czuję, że chcę nagrać. Tydzień w pracy, słuchajcie, się skończył, Bogu dzięki, chwała Panu. I nawet zrobiłam nadgodziny. Dzisiaj właśnie byłam na nadgodzinach i w sumie rano mówię, co ja Wam włączę kamerę, powiem Wam cześć, powiem Wam, że idę do pracy, a potem, że wróciłam. Bez sensu. Także byłam w pracy, zrobiłam co swoje, pojechaliśmy na trening Bustera, ale tak nagle zaczęło padać, że w przeciągu 5 minut zrezygnowaliśmy. No bo nie było sensu ani w tym przyjemności, ani nic. Coś mi się z rzęsami już dzieje, dobrze, że jutro idę robić rzęsy. Używam w ogóle nowej lampy i ona, widzę, strasznie mocno pokazuje na przykład, że jestem czerwona, gdzie w rzeczywistości nie jestem taka czerwona. Faktycznie ćwiczyłam i miałam prysznic teraz, ale twarz mam naprawdę <laughs> jasną, a tutaj widzę nawet wypieki mi jakieś pokazuje, także może powinnam to światło... Jezu, ale tak bije w porównaniu z tamtą lampą, którą miałam wcześniej. Czekajcie. O, 100 razy lepiej. O Jezu, no. Uff, powiem Wam, że aż mi po oczach biło. Tak znowu chyba za ciemno, co? Tak, chyba zrobimy jedno więcej. Wczoraj w ogóle miałam, słuchajcie, moją drugą grupę, jeżeli chodzi o publiczne wizyty w Amazonie. I w porównaniu z pierwszym razem dużo, dużo lepiej mi poszło. Czułam się bardziej taka swobodna, bardziej, nie wiem, żartowałam sobie z tą grupą. Naprawdę było bardzo, bardzo fajnie i miałam 8 samych Anglików, same pary. To byli naprawdę wspaniali ludzie. Wszyscy byli, tak bym powiedziała, powyżej 45 roku życia, ale byli bardzo mili, śmiali się, żartowaliśmy. No normalnie super, super, super. Na koniec w ogóle każdy chciał sobie zrobić ze mną zdjęcie. Ja to też się do nich śmiałam, mówię, że no w sumie to zawsze chciałam być modelką. To jest akurat nieprawda, ale no było. <coughs> Było śmiesznie. W każdym razie fajnie, słuchajcie, że mam zakończony ten tydzień, ale jestem zmęczona. Jestem zmęczona tymi overtime'ami popołudniowymi, bo tak naprawdę jakby cały dzień i tak mam zmarnowany, więc bez sensu, ale to się zmieni, ponieważ w środę nie prowadzę zmiany i mam trening na innym dziale, który zawsze chciałam mieć od wielu, wielu lat. W końcu się udało i co jest fajnego w tym dziale jest to, że można robić właśnie nadgodziny rano, czyli będę sobie na przykład szła na 8 do 1. Także super, bo to będzie ta sama kasa, a jednak wyjść o pierwszej, to ja o drugiej już nie będę pamiętała, że ja byłam w pracy. Trening Bustera będzie mógł być przeniesiony na godzinę wcześniejszą. Wiecie, czy tam można nawet, tak jak dzisiaj rozmawialiśmy z tą panią, dopasować, bo ona pracuje do 2:30, od trzeciej do 6 powiedzmy możemy kiedy chcemy, bo później jest nasza kolejna grupa od 7. Także fajnie, że będziemy mogli też manewrować właśnie z tym, bo nie chcemy nie robić tych treningów, bo widzimy, ile one dobrego przynoszą.
Kolejna rzecz, o której Wam nie powiedziałam, dostaliśmy podwyżkę. 50 pensów do godziny teraz i 50 w kwietniu. I nie brzmi może to jakoś zachwycająco, Boże, 50 p, co to jest? No ale każda godzina 50 p. Dzisiaj tak sobie pracowałam, to obliczyłam, że wraz z nadgodzinami, bo nadgodziny automatycznie też będą płacone więcej, wyjdzie mi, że w miesiącu, w każdym miesiącu moje brwi, moje rzęsy i paznokcie będą pokryte z tej podwyżki. Także jak patrzeć na to w ten sposób, że teraz płaciłam za paznokcie i rzęsy, a teraz jakby nie będę za nie płacić. Oczywiście dalej będę płacić, ale wypłata będzie tak naprawdę ta sama, tylko że nie... Wypłata będzie większa, ale po zapłaceniu rzęs i paznokci... Wiecie, o co mi chodzi? Ja teraz sama się zamotałam. Chodzi o to, że będę miała darmowe jakby paznokcie i rzęsy, które będą pokryte z tej podwyżki. Myślę, że tak jest najłatwiej. No. Zrobiłam trening, cały czas jadę mocno z tymi pięcioma treningami, ale waga teraz w końcu widzę, że schodzi, ale to okres był okresem, ale ten tydzień, zresztą ostatnio mówiłam Wam, tak 3 tygodnie, troszeczkę sobie za dużo pozwalałam, to nie było tak, że nie wiem, jadłam nagle cały talerz golonki, nie, ale to były na przykład małe cukierki w pracy, nawet jak nie miałam ochoty, po prostu wiecie, ktoś przyniósł, ja zjadłam. Wieczorem troszeczkę za dużo podjadałam, także koniec z tym. Jeżeli ktoś mi przyniesie cukierka, oczywiście wezmę, ale po prostu będę go chować do swojej szafki i będę po niego sięgała, jeżeli będę miała chcicę, a nie dlatego, że leży, bo to się tak, słuchajcie, wydaje i dużo osób, które chudnie, mówi to właśnie po fakcie, że nie zdawało sobie sprawy, ile mówiło się, Boże, nie wiem czemu nie chudnę, jak przecież jem tak mało, ale ile takie pierdółki mają kalorii, że właśnie jeden cukierek Lindora 60 kalorii, to jest bardzo dużo na jednego cukierka, którego jemy w 10 sekund. Także wiecie, kalorie do kalorii się nam uzbiera, także muszę być dużo lepsza. Jeżeli będę właśnie miała na coś chcicę, robię sobie herbatę. Jeszcze mam herbatę od Wicki w paczce, którą dostałam jakiś czas temu. Także sobie robię teraz codziennie herbatę i faktycznie ona mnie też zapycha i nie mam ochoty wstawać i jeść. Muszę się tego stosować, bo chcę schudnąć. Zapowiada się, ogólnie dla mnie okres ten zimowy jest cięższy do schudnięcia. Niby w lecie są sajderki, niby w lecie są lody, ale i tak jakoś lepiej idzie to chudnięcie. No ale nieważne. W każdym razie, po pierwsze, dres, który Wam pokazałam w poprzednim filmie, bodajże on był, jest po prostu zajebisty, rewelacyjny, rozmiar jest świetny. Jak Andrew go ubrał, jest troszeczkę szeroki, ale nie za szeroki. Wydaje mi się, że mogłabym pewnie jeszcze wziąć rozmiar mniejszy, ale nie będę ryzykować, niech ma wygodę. W każdym razie, wow, jak on zszedł, jak się ubrał w to i zszedł, to ja byłam w szoku, jak on dobrze w tym wyglądał. Naprawdę, wyglądał ten dres jak nie z tej ziemi, naprawdę. Ale mówiłam Wam, zaczęłam ten filmik od tego, że miałam nie nagrywać, a nagrywam. A czemu?
Wiem, że się nie zdziwicie. Temu. Otworzymy sobie razem, bo już nawet wszystkich rzeczy nie pamiętam. Ale ogólnie już będzie mniej tego Temu. Zostanie mi jeszcze większe jedno zamówienie z Temu, jeżeli chodzi o rzeczy na święta, bo będę chciała kilka nowych ozdób dokupić. I tyle. I teraz już mam tych kilka bluz, jeszcze mi idzie kilka, także myślę, że starczy. No ale dobra, słuchajcie, bo ja już nie pamiętam nawet, co tutaj jest. Nie wiem, jak to otwierać. Dobra, będę szła po kolei. Przepraszam, że szelescę. No i znowu mamy zapakowane tak. A w tym worku, czekajcie, mamy zwykły worek. Ja już wiem, co to jest. Przypomniało mi się teraz. Wyciągnę sobie, wiecie co, żeby Wam podać szybko cenę. Bo. Kury. Your orders. A już pamiętam, co ja tutaj mam. O, nawet dla Busterka coś jest. I to jest, słuchajcie, bluza, którą kupiłam za grosze. Zapłaciłam za nią 3 funty 17. 3 funty za bluzę. Dlatego, że jest to bluza Halloween, a nie kupiłam jej dlatego, że jest bluza Halloween, albo nie szukałam bluzy Halloween, ale po prostu była za 3 funty, więc stwierdziłam, że za 3 funty nie wziąć bluzy to jest po prostu głupota. A co mnie to obchodzi, czy to jest Halloween, czy nie Halloween, jak na przykład wychodząc z Busterem mogę mieć, szczególnie, że to nie jest nie wiadomo jakie, to są po prostu dynki. O. I wzięłam sobie, słuchajcie, w mniejszym rozmiarze. Wzięłam ten rozmiar 12-14, który widzę, że będzie dużo, dużo lepszy. Widzę, że nadal może być, ta będzie akurat bardzo szeroka. Tak mi się przynajmniej wydaje, ale tym bardziej się cieszę, że wzięłam właśnie mniejszą, bo wyobraźcie sobie, jakbym wzięła większą. No ale zobaczcie, za 3 funty, no kurde, no czego chcieć więcej? Nie wiem, gdzie to będę tam wrzucać na razie. Później sobie to pozbieram. Kolejna rzecz. Dopiero co spojrzałam na to, Ja naprawdę chowam te wszystkie, nie te worki, tylko te z napisem Temu, bo one są bardzo mocne i na chowanie czegoś będą wyśmienite. Ja nie wiem, co to jest. Aha, legi. Tylko że zobaczcie, jakie zajebiste. Strasznie chciałam spodnie, które są jak leginsy, ale z dzwonem. I właśnie mam, zobaczcie. Widzicie? I to jest taki grubszy leggings. To nie jest taki leggings primarkowy, tylko naprawdę fajny. Super, jestem zadowolona. I fajny pas mają, zobaczcie. Widzicie, jaki mają pas? O, widać teraz. Super, jestem zadowolona. Już sprawdzam cenę, bo nawet nie pamiętam. I cena tego to było 8,99, także nie jakieś super tanie, ale no za takie spodnie warto. Kolejna rzecz to jest bluza i ta bluza kosztowała mnie... No gdzie ta bluza jest? Przed chwilą ją widziałam. 5 funtów 77. 5 funtów 77. Kolejny worek.
I to już jest ten materiał trochę śliski, widzicie? Widać chyba tak. Który mi osobiście nie przeszkadza. Ja go lubię, bo w nim się fajnie oddycha. I też wzięłam 12-14. Bardzo fajna bluza. Mega mi się podoba, zobaczcie. Takie kolory. No i ma kaptur. Słuchajcie, ja dzisiaj za kawę więcej zapłaciłam. Fajnie, bo będę miała teraz bluzy, bluza bluz. Także mi starczy. Kolejna to jest bluzka, słuchajcie, z promocji. Za 5,94. I ona jest z czaszką. Nie mogłam się powstrzymać. Znowu mamy Temu. Kurczę, ja chciałam Wam nagrać z dzisiaj i z wczoraj film. Nie, z dzisiaj i z jutra, ale w sumie jutro nie będę nic robić, nie będę miała Wam za dużo do pokazania, także okej. I zobaczcie, mega. Tu jest taka. Zobaczcie na tą czaszkę. Ona nie jest, nie ma wysadzanych, bo tu w kamerze trochę wygląda, jakby te kryształki były. Ona nie ma kryształków. Ona jest po prostu tak namalowana, ale jaka piękna. A rękaw ma taki, połowę ma takiego i tu ma taki. Ja myślę, że ja jutro ją ubiorę zresztą, bo jest po prostu zajebista. To jest taki pół golfik. Mega. No nie, no mega. Mega. To jest mój faworyt teraz. Naprawdę. Kurde, za 5,94, ludzie. Jak teraz, słuchajcie, na TikToku mi wczoraj wyszło, jakie są ceny w Primarku. Płaszcz za 80 funtów, piżama taka grubsza, 29 funtów. No chyba ich coś powaliło. No szok. Kolejny. I co? Nie zapomniałam o moim chłopie znowu. Jedną rzecz dostał. Za 20 funtów dres. Mam nadzieję, że to będzie podobny. I to jest już inny materiał. Widzicie, to jest ten materiał, którego ja nie do końca chciałam, bo on jest fajny, ale do chodzenia w domu, bo nie jest taki ciepły. Także podoba mi się, już widzę, zobaczcie, to są spodnie. O, zobaczcie, zajebiste. I na przykład na taki dzień, gdzie jest, nie ma takiego, to jest długie spodnie, gdzie nie jest zimno, to jest ok, ale to nie jest ocieplane od środka, tak jak ten dres w poprzednim, chociaż nie jest taki super cienki, ale też nie jest super gruby. Ja widzę, że Andrzej się on mega spodoba. Też wzięłam mu w mniejszym rozmiarze. Ale jednak wchodziłam już do sklepu tego pana, z którego zamówiliśmy ten poprzedni dres i ma bardzo dużo różnych wzorów, więc myślę, że już nie będę kombinować i zamówimy z jeden, dwa jeszcze zestawy od niego, bo no Andrzej potrzebuje dresy, a tak naprawdę będziemy mieć 3 dresy w cenie jednego, który kupilibyśmy w Sport Direct. A tutaj mam chyba wszystkie inne pierdoły już.
Dobra. Ja ogólnie mam teraz fazę i sprawdzam, czy coś śmierdzi, ale wiecie, poza tą jedną paczką kiedyś, co mi śmierdziała, tak nic nie śmierdzi. Dobra, będziemy jechać z tym koksem. Mam buty. Tak, mam znowu buty. Te buty były za grosze, 4,59. No i coś czuję. Ale bardzo mało, ale czuję. Taki, nie wiem, co to jest za zapach, no ale czuć. Ale zobaczcie, jakie buty. Jakoś mocno mi nie przeszkadza, mogę je zawsze wrzucić do pralki. Och, no takim klejem, taką taniością. Buty, ja wiecie, że jestem z wami szczera. Buty są fajne, ale faktycznie śmierdzą. No w końcu normalny rozmiar. Będę później próbować. No ale też czego się spodziewać po butach za 4,59. A to jakie maleństwo, słuchajcie, kupiłam Busterowi zabawkę za 60 pensów. Myślałam, że ona będzie delikatnie większa. No ale... Czekaj, czy piszczy. Zobacz, dziabula. Później ci mama da. On chce już. Zaraz dostanie. Już chcesz? Tak? Dobra, ja ci rzucę. Nie idź tu, proszę. Chodź. Get it. Go get it. Good boy. Oho, jeszcze jest jedna zabawka, zapomniałam. Kolejna rzecz, którą kupiłam, słuchajcie, to jest to. To jest kalendarz adwentowy, tak? Zaraz wam powiem, czemu kupiłam kalendarz adwentowy. To kosztowało 4 funty 79. Ale muszę zobaczyć, czy na pewno jest dobrze zrobione. Jak to się otwiera? Kupiłam to dla Andre. Pytacie się dlaczego? No bo mój chłop nie wie, jak zrobić mi ten kalendarz adwentowy, więc potrzebuje trochę pomocy. W sensie, że mówi, no przecież nie będę ci tego do dużych okienek dawał, a nie pomyśli, żeby właśnie kupić, ale dobra, zobaczę. I zobaczcie, tutaj ma małe kopertki, które będą zamykane i w każdą tą kopertkę widzę, że tutaj są trzy różne kolory i powinno być ich tu 24 chyba. Zaraz zobaczę. Tak, 24. Tak, zobaczcie, ma naklejki, 24 naklejki. Ma też takie naklejki Merry Christmas. Do tego ma 24 koperty i po prostu też, żeby nie mieć tego miejsca z tymi dużymi kalendarzami, będzie mi każdą biżuterię, którą zamawiać będzie mi wkładał tu i będzie zaklejał. I ja sobie będę po prostu szukać numerkami. Także bardzo fajne, jeżeli chcecie właśnie coś podobnego zrobić, to uważam, że za 4 funty super. To jest chyba, że można powiesić. Też dobry w sumie pomysł, tylko że nie wiem, gdzie ja bym to miała powiesić i można sobie po prostu, wiecie, codziennie ściągać. Nawet fajnie. Ja chyba, wiecie co zrobię? Mogę to wykorzystać na kartki świąteczne. Powiesić tu i mieć kartki świąteczne, którymi oczywiście, mam nadzieję, ponownie się wymienimy w tym roku. Super, jestem z tego bardzo zadowolona.
Boże, i widzicie, już mi wychodzi, że ten haul będzie długo za długi. Oczywiście zamówiłam skarpety, bo ja jestem zakochana w skarpetach z Temu. Zapłaciłam za nie funt 97. Jedna z Was mi pisała, że miała przykrą sytuację, że zamówiła skarpety i one były jakby używane i śmierdzące i brudne. Ja na szczęście nie miałam takiej przyjemności. Zobaczcie. Mamy takie. Chciałam po prostu dłuższe trochę skarpety. Z różnymi twarzami. Funt 97 za 5 par. No i zamówiłam, słuchajcie, naklejki. Ja w moich, próbuję zobaczyć ceny, słuchajcie. Naklejki mamy ceny funt 68, funt 68, funt 68, funt 68, także wszystkie są za funt 68. Już Wam pokażę. Wzięłam na przykład wszystkie z psami, poza jednymi. Bo ja chcę, już powoli kolektuję sobie do nowego planera. Chociaż i tak jeszcze trochę z nich wykorzystam w planer na ten rok, bo lubię mieć po prostu takie rzeczy. No i tu mamy kolejne pieski. Także 4 opakowania po funt 68. I wzięłam jedno opakowanie za 2 funty i one są, zobaczcie zaraz z czym. Widzicie to? Wszystkie są z nomami. A czemu wzięłam z nomami? Ponieważ stwierdziłam, że chcę, żeby na wszystkich kartkach, które dostaniecie w tym roku ode mnie, w środku będę Wam dawała takiego noma. Po prostu przykleję na kartkę, żeby ona była tak jakby trochę bardziej spersonalizowana, że jest ode mnie. O Jezu, kupiłam jeszcze pokrowiec na telefon, który kosztował mnie 49 pensów. I dlatego go wzięłam, słuchajcie, bo był na promce. Bo jakoś nie szukałam pokrowców, szczerze powiem, ale zobaczcie, jaki ładny. Za 50 p? Kurde, aż sobie zmienimy teraz, poczekajcie. Ale ładny, już widzę. Patrzcie. Bardzo ładnie telefon wygląda. Mega. Podoba mi się bardzo. Ten przezroczysty noszę do pracy. Zamówiłam sobie, słuchajcie, pierścionek. Pierścionek był za... Przepraszam, że ja tak patrzę, 69 p. Ale po prostu to jest łapka psa i nieskończoność. To jest taki pierścionek, który pasuje na każdego palca, bo on jest, wiecie, otwierany. O, proszę. Zamówiłam łańcuszek za 2 funty. Srebrny, bo nie mieli złotego, ale stwierdziłam, że ja teraz tak mieszam biżuterię, że nic się nie stanie, ale nie mogę go otworzyć.
Zaraz się, chciałam powiedzieć, się przekląć chciałam, ale staram się nie. I to jest taki o, on będzie u góry miał to. Wydaje się czarny, ale on nie jest czarny. Stainless steel to jest tej firmy, on kosztował 2 funty. I już ostatnia rzecz to jest, a nie, co to jeszcze? A, słuchajcie, kupiłam sobie, nie wiem po co mi to na razie, za 78p. I to jest takie coś, że możemy dać, jeżeli nam się spodnie nie chcą zamknąć, to używamy takiego czegoś, żeby po prostu powiększyć nasz pas. Dla mnie w tym momencie wszystkie dżinsy są dużo za duże, jak schudłam, ale kupiłam to w razie W, jak na przykład zamówiłabym sobie jakieś spodnie, które są za małe, że jeszcze będzie mi brakować, żeby się zapiąć, to będę miała w gotowości takie coś. To było za grosze, to kosztowało 78p. I jeszcze jedną zabawkę kupiłam z 2,98 i on mi się strasznie kojarzy nie z Harrym Potterem, tylko z tym drugim filmem, jak on się nazywał? Wiecie, który? Ale pachnie fajnie. Zobaczcie. Za 2,98. Także takie zakupy poczyniłam. Słuchajcie, widać, że nagadałam się, nagadałam, a to miał być szybki vlog. Także jutro, tak jak mówię, jutro nie będę z wami dużo gadać, bo ja mam rzęsy do zrobienia, zakupy tygodniowe, także myślę, że nie będzie mnie jakoś mega długo, ale no trudno. Zaraz sobie robię maseczkę kolejną. I co? Widzę się z wami jutro, przepraszam, że się tak rozgadałam. Uuu, spadacie! Dzień dobry, witam się z wami kolejnego dnia. Jest już godzina 14:51. Widzicie, rzęski zrobione. Także rzęsy są zrobione. Nie wyspałam się dzisiaj na rzęsach, bo mama dziewczyny, która robi mi rzęsy, była, to jest taka bardzo miła pani, ja już ją kilka razy jakby poznałam, jak przyjeżdża do Anglii i tak gadaliśmy i tak fajnie czas nam zleciał. Na drugim oku całe przespałam, ale fajnie. No i potem oczywiście miałam spacerek do centrum Dunstable, jak zawsze, bo Andrzej nigdy nie wie, kiedy ja skończę te rzęsy, też czasem ciężko jest obliczyć, ale spoko, ja lubię się przejść, poszłam sobie do Costy, wypiłam sobie kawkę. Niestety już nie robią toffee nut latte. Nie, tak? Maple hazelnut, przepraszam, wiedziałam, że coś źle mówię. Pytałam się tej pani, ale powiedziała, że niestety nic mieli, tylko przez 4 tygodnie już się skończyło. Teraz wkroczyło gingerbread, gingerman latte, a nie gingerbread. I jest okej, wzięłam sobie dzisiaj, ale jakoś rok wcześniej smakowała mi bardziej, także raczej do Costy nie będę już zachodziła, dopóki <laughs> nie będzie jeszcze jakiejś innej kawy. No i przy okazji w Dunstable jak byliśmy, to stwierdziliśmy, że zrobimy zakupy tym razem w Asdzie. I zrobiliśmy zakupy w Asdzie. Jedyne nowości, które kupiłam dla siebie, to ta kawa jest Starbucks Toffee Nut Latte i ją po prostu uwielbiam. Ja ją w tamtym roku piłam namiętnie. No a dzisiaj rano kupiłam też White Mocha u nas w sklepie, także mam kawa kaw. Kupiłam sobie takie gumy do pracy w fajnym papierowym opakowaniu, bez cukru. Ale słuchajcie, bateria mi miga. Chciałam Wam tylko powiedzieć, że rekord wagi, pup, pup. W ogóle widzicie? Mam tą bluzkę, którą widzieliście w haulu. No jest za duża nadal, ale jest dużo lepsza. Śmigam w butach czerwonych i na spacerze byłam, i na rzęsach, i do miasta szłam. Nic się z nimi nie dzieje, są super. Ale waga, słuchajcie, pół kilo mniej od najniższej wagi, o której Wam mówiłam. Znaczy nie mówiłam Wam liczby, ale mówiłam Wam, że mam rekord. Także to trzymanie buzi na kłódkę jednak coś działa. <coughs> Niestety dzisiaj jeszcze <coughs> zjadłam tylko małą kanapkę rano i nic więcej, a jest dość późno. A mam tak ochotę na chopstick. Andre pojechał do centrum, do Luton kupić nam chopstick, bo niestety bliżej tutaj nie ma. Jest teraz school traffic, więc pewnie wróci później, ale plan jest taki, że ja teraz wezmę Bustera na szybkie siku, on wróci, zjemy i gdzieś pójdziemy się przejść, chyba że zacznie padać. No a potem trening. Powiem Wam, że po tym jak ta waga mi spadła, to jeszcze bardziej tak mi się chce biegać, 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 biegać. Ale dobra, bo bateria mi miga, przerwie mi zaraz, idę ładować baterię i z Wami zobaczę się później. Kochani, przechodzę już na sam koniec. Plan został wykonany, byliśmy z Busterem na spacerze, bardzo, bardzo mnie to cieszy, dlatego że cały dzień miał dzisiaj padać, ale nie padało i bałam się ogólnie, patrząc na prognozy pogody, że ten weekend będzie takim weekendem, że on nigdzie nie wyjdzie i strasznie mnie to ciążyło mi to na sercu. A tutaj i wczoraj był w parku, i dzisiaj, i patrząc na pogodę jutro też powinno być ok, także bardzo się cieszę. Pojedliśmy, byliśmy właśnie na spacerze, było sporo psów, chyba każdy wykorzystał to, że jeszcze nie pada, bo w sumie jak wsiedliśmy do auta, to zaczęło lekko kropić, więc udało nam się i po drodze zajechaliśmy po paliwo, a ja sobie przypomniałam, że na stacjach paliw, w maszynach w Coście nadal jest Maple Hazelnut Latte, także kupiłam, tylko że wiecie, kupiłam w zwykłym kubku, bo nie miałam swojego, ale nie chcę pić teraz przed treningiem, bo kawa mnie mocno zapycha, także wpadłam na inteligentny pomysł i przelałam sobie do mojego kubka. Ten kubek działa jak termos, więc po treningu będę miała gorącą kawkę czekającą na mnie. Ostatnio, słuchajcie, zapomniałam, że przywiozłam kawę. 3 godziny później sobie przypomniałam, nawet nie żartuję, i ona była nadal gorąca, także naprawdę super ten kubek działa. A się cieszę, bardzo się cieszę. Jutro mam plany z mamą Andre. O 9 mnie przyjedzie odebrać. Jedziemy do hali z kwiatami, ale o tym będzie w kolejnym vlogu. W każdym razie zrobię sobie jutro tą kaweczkę na drogę z nią, także żebym miała kawę, chociaż coś czuję, że gdzieś na lunchu wylądujemy albo śniadaniu takim późniejszym, nie wiem. Szczerze mówiąc, to ja nie chcę, bo zależy mi na tym, żeby wszystko szybko załatwić i wrócić do domu. Tak po prostu. No ale dobra, o tym będzie jutro. Dobra, będę kończyć, słuchajcie, nie ma co, bo jednak długo mi zeszło pokazywanie Wam tych ciuchów. A jutro sobie, mam nadzieję, pogadamy.
O jakichś moich tam przemyśleniach, bo już tak od kilku dni to za mną siedzi, żeby się Wam wygadać. To nie jest nic negatywnego, po prostu jestem ciekawa Waszego zdania, jakie Wy macie myślenie. No, ale dobra, słuchajcie, będę kończyć. A chciałam Wam powiedzieć, że wczoraj kupiłam dwie zdrapki, te po 5 funciaków, a wygrałam 20 funtów, także 10 na plusie. A mojego Marcio partner ma tatę. Wiecie, co jego tato wygrał? Główną nagrodę 1 miliona funtów w zdrapkach. 1 milion. Także słuchajcie, Marcio się już szykuje na kupienie domu, bo chciał im tato kupić samochód najnowszy, więc oni stwierdzili, że oni wolą pieniądze na depozyt na dom, także będą mieli dom. Bardzo się cieszę, bardzo, bardzo, bardzo się cieszę, że takie szczęście ich spotkało i że wiecie, no, że będą mieli swoje gniazdko, bo jednak fajnie mieć swój domek, także bardzo się cieszę i super jest. No, dobra, kończę, słuchajcie, i widzimy się za 2 dni, bo myślę, że tak, za 2 dni na pewno będzie vlog. Taki, przepraszam, że ten wyszedł taki bardziej zakupowy, ale no, jest jak jest. Chciałam na koniec potwierdzić, bluza się nosi super, jest dalej troszkę za szeroka, ale jest ok. Buty czerwone są mega i na pewno zamówię sobie takie same, tylko na przykład czarne lub białe, bo są tak wygodne, cały dzień w nich śmigam, dosłownie cały dzień. I ani mnie nie obcisły, a są jak kapcie domowe. Także wiecie, tutaj w Anglii nie ma zim zim takich, żeby zmieniać obuwie na zimowe. Tutaj praktycznie cały rok się chodzi w butach, w trampkach, w adidasach, więc takie buty się cenią. Dobra, kończę, bo czas na trening. Nadal mi się go chce zrobić, także myślę, że będzie fajnie. Włączam M jak miłość i biegnę, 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 biegnę i kończę. Pa! Idę biec!